What?
Kolor dodaje rysunkowi życia, ale nie tylko. Jest bardzo ważny, dlatego że pomaga nam opowiedzieć historię tak, jak tego chcemy. Oto kilka porad, jak pokolorować komiks. Zależy nam bardzo, żeby komiks był czytelny, dlatego ograniczmy paletę barw do minimum. Nie bójmy się jasnych, pastelowych kolorów albo samej bieli. Do każdego z kadrów używamy podobnych kolorów, dlatego że przedstawia tę samą scenę. Kolor ma też kolosalne znaczenie dla nadania rysunkowi charakteru i emocji. W ten sposób zwracamy uwagę na kluczowe kadry dla historii, którą chcemy opowiedzieć. Nie musimy robić po kolei każdego kadru, skoro korzystamy z tego samego koloru na tych samych kadrach. Szybciej nam pójdzie, jeśli będziemy wybierać sobie element, który się powtarza na danym kadrze i wrysowywać go po kolei na wszystkich pozostałych.
Komiks właściwie skończony. Zostało nam jeszcze tylko ostatnie kilka dodatków, ostatnie szlify i będzie można go pokazać publicznie. W następnym odcinku opowiem o kilku trikach, dzięki którym wasz komiks będzie bardziej profesjonalny.